Zanotowałem sobie ostatnie dwa dzienniki. Ostatnie dwa dzienniki. Z T V N-u i z te, telewizji polskiej. Pierwsze newsy dotyczyły oczywiście marszałek na delegacji. I teraz tutaj wynotowałem sobie po kolei. W T V N-ie. W T V N-ie jest lektor najpierw, zapowiada i następnie tak jest. Hoffman, Błaszczak, Grupiński, yy, prokurator, Halicki, Zieliński, Skórzyński, realizator, yy, Kownacki, Brudziński, Waszczykowski. Dziewięciu. Całość, proszę Państwa, osiem minut. osiem minut. Przeciętny news to jest, proszę Państwa, mniej więcej minuta. On może być czterdzieści sekund, minuta dziesięć sekund, ale dwie i pół minuty to już jest bardzo długo. Gdzie, gdzie osiem minut to raczej news niespotykany. I teraz zobaczmy, co z tego wynika. Gdybyśmy to rozrysowali, to by było tak. Zazwyczaj ci, którzy oczywiście są dziennikarzami i znają się po prostu na modelach newsa, no to wiedzą, że news przedstawia się tak, prawda? Ale news telewizyjny i radiowy przedstawia się zupełnie inaczej. Mianowicie e, przedstawia się tak. E, już tutaj narysuję. Te dziewięć może mi się nie zmieści. Jeśli tutaj jest w prasowym lead, lead, czyli te dziewięć czy dwanaście słów, które są istotą i one są na początku, i one są na początku, potem jest to rozwijane, prawda? Można tutaj, jak coś nam się nie zmieści, to można od dołu e, wykasować, prawda? E, tak to mniej więcej wygląda, przy czym bardzo istotną rzeczą jest background, tło. Bardzo ważną rzeczą i bardzo ważne jest pytanie w newsach, dlaczego, co się stało.
Zaraz pokażę Państwu, że właśnie nie ma u nas, po pierwsze, newsy nie mają backgroundu, to znaczy nie ma odpowiedzi, dlaczego, co się stało. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie ma kontynuacji. To jest zwykle serial. Jeśli my raz zauważyliśmy, że coś się stało, na przykład były podsłuchy, to potem powinien, powinien być serial, to znaczy, ale nie wyprzedzam tego. Teraz popatrzcie Państwo. To są, yy, mówię o modelu telewizyjnym. To są sekwencje. To są sekwencje. Tutaj są sekwencje. Tak to wygląda. Yy, ja to tylko ponumeruję. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem. Nawet mi dziewięć się nie weszło. I to jest tak, że lektor w studiu zapowiada, to jest telewizyjny lead, prawda? I następnie wchodzimy do... Pierwsza sekwencja zazwyczaj to jest, ponieważ lektor siedzi, więc naturalną rzeczą jest, że ten plan zdjęciowy pierwszy będzie szerszy, powiedzmy tak zwany amerykański, czy no w każdym razie tak do kolan powiedzmy. E, więc e, e, i potem ze, ze względów montażowych one są zróżnicowane, zróżnicowane aż do tego ostatniego, kiedy jest powrót do studia. I to jest tak, o, w tą stronę idzie, w tą stronę to wszystko idzie, tak, i tu powrót jest do studia, studio. Yy, gdybyśmy teraz, tak wygląda model tego, co tutaj przedstawiłem Państwu, tego, tego newsa, jednego newsa, tego ośmiominutowego. Przy czym mówię, jeden, jedna sekwencja mi się tu nie... Dlaczego sekwencja? Dlatego, że to zazwyczaj zwykle nie jest jedno ujęcie, tylko co najmniej dwa, trzy ujęcia. Wobec tego to jest sekwencja ujęć i sekwencja w ogóle tematu, prawda? To, to się, się przesuwa. I teraz jeśli weźmiemy pod uwagę, jeśli weźmiemy pod uwagę, proszę Państwa, to co powiedziałem na początku, że yy, informacja to jest, to jest czyn, każdy czynnik, czyli to może, można informację za pomocą słowa, dźwięku, yy, wszystkiego, prawda? Yy, prze, prze, w tym przypadku w telewizji mamy i słowo, i obraz, prawda?
Ta informacja raz, jeśli to jest informacja, prawda? A więc te elementy, o których mówiłem, ona musi mieć. W pierwszym, w pierwszej sekwencji, w pierwszej sekwencji, bo tutaj jeszcze jedną rzecz muszę zarysować. E, powiedzmy, że to jest, że to jest wydarzenie. To jest ten yy, Sikorski. To jest to wydarzenie. E, proszę Państwa, w pierwszej sekwencji mamy opinię, mamy opinię, yy, tam jest Hoffman i to jest nawiązanie do, do tego, co było. Bardzo sprytne zresztą, ponieważ wiadomo, że ta sprawa jest yy, jakby pewna, to znaczy, że to jest nadużycie. To jest pewne. Wobec tego osadzenie potem yy, Sikorskiego w tej, w tej aferze, yy, no już jest, yy, już ma jakby takie podstawy, prawda? Yy, występuje, tutaj napiszę H, z lewej strony, prawda? Tu będę mm, przedstawiał tych, którzy, yy, przepraszam, yy, którzy no są, nazywajmy to, umoczeni jakoś. Yy, potem jest Błaszczak. To jest ta druga strona, która atakuje, prawda? Potem mamy Grupiński, który broni. Potem mamy e, prokuratora, który też broni. E,
Z tej strony co Grupiński.
tak, który... Tak. Nie będę tu już wymieniał. I teraz, proszę Państwa, e, e, zazwyczaj buduje się news w ten sposób. To jest tak, jak powiedziałem, jeśli, jeśli trzymamy się definicji informacji, jeśli trzymamy się definicji informacji, to y, y, może być prawda jednego, prawda drugiego, prawda trzeciego, prawda czwartego. Zwykle news tak jest zbudowany, żeby, żeby te głosy były równoważone, ale jednocześnie, żebyśmy dochodzili do prawdy. Jeśli zaś jest tak, że każdy z dziewięciu powtarza to samo, znaczy to samo, to znaczy są jakby, tutaj jest szkło, a po tej stronie to samo powtarzają obrońcy Sikorskiego i po tej stronie są inni, którzy go atakują i oni też powtarzają to samo.
Nie ma, nie ma właściwie, nie ma właściwie newsa, proszę Państwa. Nie ma właściwie newsa. Do niczego nie dochodzimy. Słowo przeciwko słowu, przepraszam bardzo, słowo przeciwko słowu. Jest to news fatalnie zbudowany, który nie doprowadza, nie doprowadza właśnie do tego, co byśmy tutaj znowu narysowali. Jeśli, jeśli jest, jeśli jest, e, jeśli jest e, wydarzenie, to wydarzenie graficznie można by też tak narysować, że proszę zobaczcie. Po pierwszej wypowiedzi yy, ujmuję yy, niewiedzę. Tyle. Po drugiej wypowiedzi ujmuję niewiedzę. I tak każdy, każde, po każdej sekwencji, jeśli to ma być informacja, to ja ujmuję niewiedzę. Bo oglądam. Raz, że już to idzie kilka dni, czyli już mniej więcej mamy pojęcie, co się stało. Prawda? Już mamy pewno, czy to jest wiedza. No nie bardzo, to nie jest wiedza. To nie jest wiedza. No więc dalej, no wczorajszy dzień, nawet przedwczorajszy, to już jest kontynuacja. Kontynuacja. I nadal następuje to samo. To znaczy nie ma informacji, nie ma informacji, nie ma nowych elementów pewnych. Właściwie mamy, mamy, jesteśmy w niewiedzy, bo tak mniej więcej pracuje telewizja.